Mamy piękną konwekcję. Oborniki Wielkopolskie. I droga, nie wiem jaki to jest numer, bo to jest powiatówka, ale kierunek Obrzycko. Może jakieś wyładowanie, może jakiś strzał by się przydał. Miejscowość Słonawy. Słono to, ale tutaj leje. Ale jakby tak strzeliło tak tu przed nami, to by było piękne.
Wakacje z Radiem Wielkopolska.
Zdecydowanie wbudowany cumulonimbus w Nimbostratusa. Mógłby jeszcze trochę grad zacząć padać.
Wcześniej, że celem było centrum królestwa Kupiańskiej. Szef Ukraińskiego zakładu Grzegorz Ukraiński utrzymywał w kierunku. Władze kombinują tymczasową ewakuację rosyjską stolicę.
Ale jest pięknie.
Rosyjskiego lotnisko wnukowo na południowy zachód miasta. Policja
Ja zawsze mówię, żeby to albo tak padało jak w tej chwili, albo wcale.
które ma wpływy rosyjskie. Nasza ocen wciąż nie wysłała nowego spisku z uruchomieniem osobowym zgłaszania kandydatów.
Objazd do Obrzycka, ale to dobra, nas to nie dotyczy chyba.
Sejmu śmierciowego Marka Mówił że Konrad Sikorski sierpnia, a dziś w jest piątek wyjątkowego pokoju zostało
Pięknie pada. Film będzie do zobaczenia na YouTubie.
W ogóle nie zamierzają zgłaszać.
Tu wyjedziemy z miasta, to zaraz się zasięg pewnie skończy, także... Nie wiem, czy się nie błysło w tym momencie. Ale za chwilę to zweryfikuję na mapach radarowych.
Się, że po raz pierwszy od 100 lat 10 dni odbyć takie pływanie w wodzie.
<laughs>
Poza wielkimi
Jedziemy sobie takim wycieczkowym tempem.
okazuje się, że sypanie zanieczyszczenie ścieki. Trwają się skału, około deszczu. Na czystym boisku przy Łazienkowskiej w Warszawie dzisiaj rzadko niewidziana klasa piłkarskiej Ekstraklasy. Do numerów warszawski będzie 175.
Dobra, będę kończyć, bo się troszeczkę droga zaczyna psuć i się las zaczyna. Jak będzie coś ciekawego, to kolejne relacje za chwilę. O, widzimy gałąź tutaj, czyli musiało powiać.
Jego koledzy zdają sobie sprawę, że
No właśnie, dlatego przerwę tą transmisję i myślę, że do zobaczenia za czas jakiś. Hej.
Będziemy walczyć i dzisiaj że powrotów nie będzie z nami łatwo.